Dobra, zaraz otwieramy koperty. Paczki dostałem od moich fanów. To sprawdzić. Te pocztówki zaraz sprawdzimy. Dwie, co dostałem. Od moich fanów, od moich fanek. Dwie. I jeden list, druga koperta, druga. Dwa koperty, druga. I mała. Dobra. To jest tak. To za chwilę do tego dojdziemy. Najpierw to otworzymy. Kurde. O, to jest... Nie chcę tylko podać. To tak zaklejone jest, kurde. Na razie tylko otworzę, a potem otworzę. Co tu spadło? Ja. W środku była niespodzianka, coś wam pokażę. Co było w kopercie. Ciekawe. Ja wiem, od kogo to jest nawet. Co mi Konorowicz wysłał? Krzysztof Konorowicz. Niespodzianka ładna, ciekawe, dobra. Dwa koperty otwarte. Ja. Kurde, ciekawe. Dobra. Dobra, to jedziemy z koksem. Tak, najpierw zacznijmy od pocztówek. Uff. Pocztówka jedna. To jest tak. Szanowny pan Adrian Nowak, ulica Polna 5, 89 506 Żalno. Adrian Nowak. Pozdrowienia z Jastrzębnej Góry. Na dole jest takimi inicjami napisane. Pozdro Adi. Dobra. Druga pocztówka. Szanowny pan Adrian Nowak, ulica Polna 5, 89 57 Żalno. Cześć Adrian. Pamiętam cię, przesyłam ci serdeczne pozdrowienia z wakacji. Jesteś najlepszy. Mów więcej o Mów więcej o czym tam jest napisane. O mu. Łóżka. Mów o czymś coś, nie wiem, mogę się doczytać. Mów więcej o. Twój wielki fan. Maciek. Dobrze. Tak, tu jest duża koperta. Kartka duża napisana, tak? Z drugiej strony jest napisane. O co tu jest lepiej? A, dobrze, oczywiście. Pokazać na filmie. Oczywiście, kolego. Jak najbardziej, nie? Ojej, co tutaj jest w środku? Nie no. Liście. Fajnie. Ładne wysuszone liście, super. Mhm. Oj, oj. Co tu, kurde? Ty, bez jaj. Pieniądze. Kurde. Krzyś. O kurde. Monety. Po ile to jest? Po 5 groszy? 5 groszy. To jest po dwa albo po jednym. To jest odwrócone do góry nogami. Ja. Ładny prezent dostałem. Dziękuję. Proszę wysyłać mi więcej takich pacek, prezentów, pocztówek. Ale za darmo, darmowych będę odbierał. Płatnych nie będę odbierał, pójdę z powrotem. Dziękuję. Wszystko będę pokazywał na YouTubie. I będę mówił, że to moich fanów, fanek jest. Co mamy tu jeszcze? Karteczka jakaś? Tu nic nie ma napisane. Aj, aj, aj. Następny liść. Oj, oj, oj. Wow. Bardzo ciekawe. Co tam jest w środku jest?
Tu nie ma nic. Dobra, to jest ta kartka. Co tu jest napisane? Drogi Adrianie Nowaku z Żalna. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Albo i nie. To nie ty. Ukradłeś 1800 złotych, ale jakieś spłychy, nie mogę się doczytać. Spychy fekalnej. Pozdrawiam, pozdrawia M. Fakleny. Hej, coś tam. Dobra. Dobra, druga koperta. A, jeszcze w tej małej kopercie, tej różowej właśnie, bo otworzyłem, coś takiego wyleciało, nie? Jakaś moneta. Ciekawa. No to jest ciekawa moneta. No nie wiadomo, co to jest za moneta jest. Kurde. To jest ciekawe nawet. Dobra. Chyba znowu coś jest to ciężko. A, zaraz. Jest ważna sprawa. Nie wiem, czy wam pokazałem. Na tej dużej kopercie jest napisane Adrian Nowak, ulica Polna 5, 89 507 Żalno. U góry Krzysztof Konorowicz, ulica Szkolna 17, Białystok. No ważniejsza rzecz. A mało jest napisane Krzysztof Konorowicz, ulica Szkolna 17, Białystok. Edmund Nowak, ulica Polna 5, 89 507 Żalno. Dobra. Dobra, już. Tak. Taki ten gruby list jest. Co? No moneta? <laughs> A to ciekawe. Co taki ten duży list, kurde. O. Masz tu od widza Adriana. Pokaż Adiemu, żeby pokazał to na kanale. Dobrze.
To kartkę tu wziąłem już? Aha, to było już. Dobra, i teraz druga koperta. Ostatnia koperta. Dwa, tylko dwa koperty. Ta koperta nie wiem skąd jest. Tu jest wpisy komuniki. A Nowak Polna 5, 89, 506, 506, 506 Żalno, Tuchocki, telefon. A w środku coś dziwnego jest. Czekaj, co to jest w ogóle? A, ale jeszcze coś jest? Nie. Co to jest? Ty. Ty nie mylę. Czekaj, czekaj, muszę sprawdzić coś. To jest? To wygląda mi na... Teraz. Poduszka albo... To nie wiem, co to jest. Albo portfel. Ale ciekawe to jest, no, to ciekawa rzecz, nie? Coś takiego ciekawego dostałem. Tak, to mi się właśnie podoba, nie? W tym. No i to by było chyba wszystko, tak? No co? Dziękuję wam, kochani widzowie, fanki. Kocham was, moi fani, fanki. Dziękuję i pozdrawiam.